Znajdujemy się w miejscowości Leontynów. Cmentarz Żołnierzy Wojska Polskiego poległych podczas bitwy nad Bzurą we wrześniu 1939 roku. Muzealna Grupa Rekonstrukcji Historycznej wraz z gimnazjum w Młodzieszynie dba o cmentarz. Co roku wykonujemy akcję remontową obiektu z okazji takiego, można powiedzieć, spotkania z młodzieżą gimnazjalną. Akcja Światełko dla żołnierza. Ten cmentarz jest przez nas remontowany od wielu lat, przygotowywany właśnie na Dzień Wszystkich Świętych. Porządkujemy też inne obiekty, pracę wykonujemy całkowicie społecznie, oczywiście w porozumieniu z lokalnym samorządem.
No, po raz kolejny jesteśmy na cmentarzu wojskowym, który odnawiamy. Nie jestem już sam, tylko z potomstwem to już robię i jestem z tego bardzo dumny.
Ale tak naprawdę wszystko się zaczęło za czasów harcerstwa.
I ja się z tego powodu cieszę, że mogę chociaż takim się odwdzięczyć za to, że walczyli w tamtych latach.
Nie wiedzieli, co ich czeka, wyszli z domów i działali. Zginęli śmiercią bohatera, za co my jesteśmy im wdzięczni i po prostu
W ten sposób próbujemy oddać im cześć i chwałę.
oddajemy im cześć, chwałę. Staramy się w pewien sposób te tradycje patriotyczne w tym duchu patriotyzmu utrzymywać. Myślę, że tyle lat, co działaliśmy, no to będziemy jeszcze przynajmniej drugie tyle działali, a na pewno tyle, ile sił nam starczy, więc.
Wszystkich zachęcam do takiej pracy społecznej, którą my teraz przedstawiamy, którą robimy.
Cmentarz w Leontynowie, cmentarz w Budach Starych, cmentarz w Rokicinie Radziwiłce. Na każdym z tych cmentarzy pochowane jest kilkuset żołnierzy Wojska Polskiego. Bardzo ciekawy obiekt, na którym się znajdujemy, powstał w związku z walkami tutaj na tych okolicznych wzgórzach. Wszędzie tutaj las wznosi się na wydmie. Tutaj żołnierze oddziałów polskich toczyli swoją ostatnią walkę, tu polegli i tutaj zostali pochowani.